Nazarecie przyszedł do niej anioł. Witaj, Mario, będziesz moją panią, bo porodzisz Syna Bożego. Cały świat już czeka na niego. La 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 laj, laj la la laj, la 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 laj, laj la la laj. Do Betlejem z Józefem jechali, mały Jezus był pod sercem mamy i urodził się w stajence małej, do pałacu niepodobnej wcale. La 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 laj, laj la la laj, la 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 laj, laj la la laj.
Czekajcie. Jeszcze zanim zaczniemy, to witam wszystkich bardzo serdecznie z okazji Dnia Babci i Dziadka i zapraszam na występ, na program przygotowany przez nasze dzieci.
Witam serdecznie wszystkich miłych gości. Chcemy Wam dziś sprawić wiele radości. Idziemy tu do Was, nie lada kolendą, ciekawe tu rzeczy opowiadać będą. Całe życie w niebie działa, tam śnieżynki się zebrały i o świętach rozprawiały. Już wszystkie światła pogasły i w lesie śpią zwierzęta.
Laniu, już.
Już wszystkie głosy ucichły i noc nastała się święta.
Kolenda. Śpiewamy głośno, dobrze?
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna Czysta, że Panna Czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Padnijmy na kolana, to dziecię, to nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy Bóg. Śpiewajcie, aniołowie, Pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu. O Boże niepojęty, kto pojmie miłość Twą? Na sianie wśród bydlęty masz tron i służbę Twą. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu.
I wszyscy teraz. Dominik, proszę mówicie. Teraz wychodzicie. Witaj.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy, lecz przyjmij pokłony, które ci składamy.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, a sam w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, do narodzenia czas wypełnia dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask, a na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Proszę zaśpiewać.
A ty do
I wszyscy teraz.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty do matulu w płaczu utulaj.
Zobaczcie, idą do stajenki trzej królowie. Idą w pięknych szatach, w koronach na głowie.
Mówcie głośno.
Kłaniają się Tobie królowie ze wschodu, lecz przyjmij pokłony od Zbawco narodu.
Gwiazda. Mów. Borysek, za Jasia powiedz. Gwiazda.
Gwiazda Twoja mnie do Ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze Ci przyniosłem dziecięciu.
Szymonek, ja?
Ja przyniosłem ci kadzidło, wonne i pachnące, by cię uczyć dzieciniaczko miło noszące.
A ode mnie Borysek.
A ode mnie wonna mira, dla Ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zstąpił, żeby cierpieć za nas.
Kładziecie dary przy Jezusku. Ponosicie dary, chłopcy. Kładziecie. O. Ukłońcie się ładnie. I wracamy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu kochany, od patriarchów czekamy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Dobrze. I mówią dzieci teraz, proszę.
Idą, idą dzieci, idą do Jezusa. Idą, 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 dar mu całusa.
Witaj, głośno.
Witaj Jezu malusieńki, Zbawicielu nasz. Przyszły dzieci do stajenki, Ty nas dobrze znasz.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję wam, moi kochani, że jesteście ze mną.
Wszyscy razem. Teraz
Raz wszyscy tu zebrani, wszyscy nasi ukochani, Przyjmijcie od nas życzenia.
I powiecie wierszyk. Tak. Dziadku
drogi, babciu miła, cóż ci wnuczek powie?
Niech wam
Pan Bóg siły daje i niech da wam dobre zdrowie.
Pan Jezus
Także tatę miał, kiedy w Nazarecie żył. Jezu tatusiowi daj
dużo łaski, dużo sił. Głośno.
Jezu tatusiowi daj dużo łaski, dużo sił.
Pan Jezus także babcię miał,
kiedy w Nazarecie żył.
Jezu naszej babci daj dużo łaski, dużo sił. Jezu naszej babci daj dużo łaski, dużo sił.
Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia.
Bo mój
dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia.
Zimą lepi mi
bałwana,
chociaż w oczy sypie biały puch, czasem weźmie
na kolana, mówi mi, że jestem zuch. Bo mój dziadek to jest fajny gość, bo on spełnia moje marzenia. I choć czasem robię mu na złość, to on wcale się nie zmienia.